Cześć, witajcie moi kochani na kanale Barwy Życia. Uwaga, wróciła stara nazwa. Pewnie już się zorientowaliście, ale piszecie mi w komentarzach, że właśnie gdzieś wam uciekłam, więc mówię, że wróciłam do starej nazwy Barwy Życia. Właśnie jesteśmy w Polsce. Piękna pogoda, chociaż Rafał mnie zaraził i jakoś tak mi zaczęło coś drapać w gardle. Katar przyszedł, musiałam oczywiście, <laughs> przyjechaliśmy do Polski, a ja wędruję do apteki. Ale to nic, jedziemy właśnie na działeczkę. Co my tam chcemy robić? W sumie załatwiliśmy już pierwszy etap. Zapłaciliśmy panu za materiały, bo będziemy ciągnąć mury. Podpisaliśmy już umowę, także mury zaczną się stawiać od końca lipca. Pan mówi, że chciał właśnie zaliczkę na materiały, żeby zamrozić ceny, kupić już teraz materiały, bo wiecie, lato idzie, właśnie ceny szaleją, idą do góry, więc chcę właśnie po tych cenach, jakie są teraz, zakupić szybciutko. No i w sumie i my będziemy mieli z tego korzyść i no może on też. Zobaczymy. Rafał uhandlował cenę, także fajnie, wszystko się udało. A teraz właśnie zakupiliśmy już styropian. Rafał chce trochę ocieplić garaż, ale przede wszystkim musimy ściąć trawę. Zresztą jak zajedziemy na działkę, to Wam wszystko pokażę, bo troszeczkę zarosło wszystko. W sumie jest pięknie, bo zaczęło wszystko kwitnąć, ale no nie chcemy po prostu, żeby nam wyrósł jakiś ogromny las. Teraz jesteśmy właśnie u mamy Rafała i byłam na targu, kupiłam truskawki. Wyobraźcie sobie, są po 18 zł kilogram, ale są przeduże, takie ogromne, zaraz Wam pokażę. I muszę przyznać, że są tańsze niż w Niemczech. Zresztą chyba zawsze tak było. W zeszłym roku to samo. Tutaj w Polsce kilogram był tańszy, a w Niemczech jak szłam, nawet jak sama zbierałam, drożej płaciłam niż tutaj z kobiałki, więc jest jednak różnica, jeśli chodzi o truskaweczki, ale musimy się tym nacieszyć, bo one tak naprawdę są tylko raz w roku przez 2 miesiące dostępne, więc Ja kupuję prawie codziennie, no przesadzam, ale co drugi, trzeci dzień zawsze jakiś kilogram u nas w domu się w lodówce znajdzie, żeby spróbować, zjeść, nacieszyć się tymi owocami, bo szczerze mówiąc, ja uwielbiam truskawki. Zobaczcie, jakie ogromne truskawki.
Takie wielgaśne, nie?
Oj, naprawdę wielgaśne. I 18 zł za kilogram. Zobaczcie na mojej ręce, jak to wygląda. I są smaczne, słodkie. Przyjechaliśmy już na działeczkę. Trochę nam to zajęło, ale trafiliśmy. Rafał już rozpakowuje styropian. Mówi, że będzie dzisiaj działał, będzie kleił. Zobaczcie na tą górę ziemi. Była tutaj kiedyś, a teraz jest oblepiona kwiatami. Haberki, rumianek i jakieś tam jeszcze, nie wiem nawet jak one się nazywają. Na razie stan zero jest. W sierpniu się już to zmieni. Pan powiedział, że da nam jeszcze namiary na firmy, które robią dachy. No i właśnie mamy się zastanowić, musimy coś wybrać, kogoś wybrać, kto będzie to robił, jakiegoś wykonawcę. Stwierdziliśmy i my, i ta osoba, która będzie nam to robiła, że dach mniej więcej, bo dzisiaj oglądaliśmy również dom, który jest prawie taki sam jak nasz, tylko ma inny układ okien. Jeśli chodzi o wymiary i całą podstawę, to właśnie jest identyczny. Oglądaliśmy dom przy Przyjemnej 18 bis, a my mamy 19 bis. Różnią się praktycznie wnętrzem troszeczkę i oknami, ale dach kosztował ich 100 tysięcy, więc liczymy, że nasz mniej więcej tyle samo będzie kosztował. Więc nie zdecydowaliśmy się jednak na krokwie. Chcemy pod dachem mieć prostą taką podbitkę, bo ja powiedziałam, że jednak jak są te krokwie ozdobne, no to ładnie wygląda, to prawda, ale to sprawia też dużo problemów, takich jak na przykład pajączki. <laughs> I nie tylko, bo bardzo często właśnie zagnieżdżają się tam osy, a tutaj są jeszcze lasy, pola. Jest dużo właśnie takich no, nieużytków, <laughs> że tak powiem. Za nami również jest las, więc nie chcę mieć jakichś nieproszonych gości koło dachu, więc najlepiej będzie po prostu zrobić podbitkę prostą i dla pana, który będzie robił właśnie mury, nie będzie to sprawiało żadnej trudności, ani później przy robieniu właśnie dachu dekarzom. No i tyle w temacie. Jeśli chodzi o koszty właśnie wyciągnięcia murów, za same materiały zapłaciliśmy 8000 euro. No przeliczcie sobie, na chwilę obecną stoi euro 4 zł. No, tak mniej więcej. Zapłaciliśmy panu w euro, tak ustaliliśmy, bo nam później jest ciężko latać po kantorach, wymieniać, a po prostu jak będzie chciał, to sobie tą kasę wymieni. Reszta 7,5 tysiąca to jest za robociznę, za tyle się umówiliśmy. Razem wyszło 15,5 tysiąca. No, wody nadal nie mamy, prąd jest. Z wodą nie wiadomo, może w tym roku coś uda nam się pociągnąć, albo po prostu pani, która tutaj te działki wyznaczała, no, zadziała i będziemy mieli wodę. Ale to się wszystko okaże. Co dalej? No, z dachem pomyślimy, zobaczymy. To są ogromne koszta. Na razie też zakupiłam nowe auto. No i te mury. Chcemy jeszcze na koniec sierpnia stawiać tutaj płot naokoło. Z przodu chcę pociągnąć siatkę. Dlaczego? Ponieważ z przodu będzie inny rodzaj płotu i brama, więc nie chcę sobie robić dodatkowych kosztów i stawiać już jakiegoś płotu, a potem to wszystko rozbierać. Mówię nie, lepiej po prostu to zostawić tak jak jest, bo tutaj będą jeszcze wjeżdżać właśnie z drzewem, z materiałem. Wiecie, to mogą ten płot uszkodzić albo coś. Mówię nie, lepiej nie, po prostu pociągnąć siatkę na przodzie, żeby ogrodzić to wszystko i zamknąć, żeby ograniczyć też włamania. O, bo stwierdziliśmy, przyjeżdżając właśnie na działkę, że do garażu ktoś nam się już dobierał.
No cóż, nie będę tutaj za dużo komentowała. Ten, kto się budował albo buduje, to wie, o czym mówię. No, teraz możemy tylko poleżeć na słoneczku, bynajmniej ja, <laughs> bo Rafał będzie kosił teraz właśnie to całe tutaj zielsko. Trochę trzeba usunąć, bo jak przyjedziemy następnym razem, to znowu urośnie i będzie tego coraz więcej i będzie to wszystko coraz większe, będzie to trudniej do obcięcia, więc stwierdziliśmy, że zrobimy to już teraz. Będzie mniej na przyszły raz. Za każdym razem, jak będziemy przyjeżdżać, to po prostu, nie wiem, zetniemy to albo już sama nie wiem. Tak za tydzień ma tu już przyjechać materiał, więc chcieliśmy to troszeczkę tutaj, wiecie, taki porządek mały zostawić, a nie ciągle tutaj jakieś osty, trawki, no takie pole zaczyna się tutaj robić, a tego nie chcemy, bo będziemy w tym roku dalej działać. Zresztą co roku będziemy coś robili, będziemy <laughs> dorzucali jakieś części do budynku, bądź po prostu no już nas tutaj uświadomiono, że trochę nas to wyjdzie. Na początku koszt budowy miał być o wiele niższy, na chwilę obecną jest coraz wyższy i rośnie. Pewnie przy końcu, kiedy już dom będzie wykończony, to ta kwota pewnie będzie jeszcze wyższa.
Robota jest, a nie gadanie.
Dobra, dobra, no już mnie woła, robota jest robota. Dobra, to idę na tą robotę. Rafał zaczął kosić to zielsko, a ja stwierdziłam, że pójdę się przejść wzdłuż właśnie tutaj wytyczonych działek. Na tych polach jest tak czerwono, jakby były tu zasadzone jakieś rośliny, które kwitną na czerwono, a wcale tak nie jest. To są jakieś zielska, które właśnie mają taką brunatną barwę i niektóre są już wyschnięte z zeszłego roku. Ale co chciałam Wam pokazać, zaczyna się coś dziać w tym roku już.
Dwie działki już zostały ogrodzone. Tutaj właśnie za mną ktoś już sobie postawił przyczepę kampingową, jakiś, nie wiem, namiot. Tak mniej więcej wygląda, ale jest ogrodzone, więc nie mogę wchodzić. Ale wczoraj właśnie jak byliśmy wieczorem, zajechaliśmy jeszcze, to właśnie tutaj ktoś był. Prawdopodobnie jeszcze kosił trawę, bo jest wszystko ładnie, równiutko wykoszone. Zaraz za tą działką jest kolejna działka, która również jest już ogrodzona. Także to są dwie działki pod lasem, aż dwie, gdzie zaczyna się coś dziać. W pozostałych działkach na razie nic, chociaż są już sprzedane. Nie widać, nie słychać. Widocznie ktoś kupił, może dla inwestycji na przyszłe lata. Na pewno te działki, które tutaj są, cena ich wzrośnie dwukrotnie, jak jeszcze pani tutaj pociągnie wodę, kanalizację. Do tego wiem, że w tym roku w Polsce już nie odrolniają ziemi, więc będzie coraz ciężej kupić jakąś działkę wolną pod budowę domu. Przypuszczam, że z czasem to będzie tak, jak jest na chwilę obecną w Niemczech, że ludzie się biją i stoją w kolejkach właśnie za kupnem działki, żeby móc się budować. Na razie w Polsce jeszcze nie jest aż tak źle, ale myślę, że powoli idzie właśnie w tym kierunku i działki będą coraz droższe. O właśnie, zobaczcie, tutaj za mną jest ta działka i ktoś już sobie to ładnie tutaj przygotował. Wydaje mi się, że to są dwie połączone działki razem, ale nie jestem pewna, bo nie wiem, jak w sprzedaży widniało. My mamy 13 arów, przed nami pani ma 23, o, zaczęło wiać. Pewnie mnie będzie słabiej słychać. A te działki nie mam zielonego pojęcia, musiałabym zobaczyć w projekcie, jak to tutaj wyglądało. Chcę jeszcze zobaczyć, bo niedaleko są też borówki. Borówki? Jagody, o, jagody, bo to w lasach rosną jagody. Czy już zaczęły robić się fioletowe? Sprawdźmy.
Jestem właśnie przy tych jagódkach, ale wiecie co? Ja tu nic nie widzę. Krzaczki są. I ostatnio widziałam właśnie, jak kwitły, ale nie widzę jagódek.
Czyżby zwierzątka podjadły? Dobra, pójdę zobaczyć jeszcze z drugiej strony. Na razie z tej strony lasu, bo tutaj dzieli las droga, nie widać, żeby coś się zadziało.
Tą stronę lasu, zobaczcie, przykryła taka trawa, jest bardzo miękko. Nogi mi się chowają po 15 centymetrów w tym mchu, a mam krótkie spodenki, nie chcę jakichś kleszczy nałapać, więc nie będę tutaj wchodziła i szukała jagódek. Może jak będę miała inne obuwie i inne spodnie, to może się skuszę. Na chwilę obecną wygląda to pięknie, ale co się skrywa w tych trawach? Pomiędzy jeszcze rosną paprotki. No, tak powiem szczerze, że nie wygląda zachęcająco do spacerów. Dobra, wracam do Rafała, bo słyszę, że właśnie przestał kosić. Może już udało mu się chociaż połowę właśnie zdziałać. Zobaczymy. Zakwitł już czarny bez. Jak już będzie dojrzały, będzie można zebrać i zrobić z niego pyszny sok. Jest tutaj więcej go. Cały krzew schowany w drugim krzewie, ale zawsze coś. Przyjechaliśmy z działki szybciej, bo Rafała mama chciałaby, żeby złożyć tą komodę. Tu są szuflady. To jest w sumie komoda z naszej sypialni. Tutaj w ogóle Rafała mama ma wszystko z serii IKEA Malm, więc my ją tutaj przywieźliśmy. Teraz mama właśnie Rafała chciałaby małe przemeblowanie. No i właśnie zjemy coś i zabieramy się za składanie tej komody. Nie wiem, gdzie są. A, tu jest reszta i chyba gdzieś tutaj. No, dobrze, że szuflady są złożone, to szybciej pójdzie, tylko korpus i sprawa załatwiona, bo jeszcze chciałabym pojechać do Biedronki i kilka rzeczy kupić. No. I dzień się zakończy i trzeba wracać do Hamburga.
Zobaczcie, komoda już jest gotowa. Rafał niesie ostatnią szufladę i mamy z głowy.
Jak ostatnią? Pierwszą.
Znaczy się... No tak, pierwszą szufladę. Ale wiesz co, może jej nie będziemy wkładać, póki jej nie przeniesiemy na właściwe miejsce.
Tak jest, ale muszę tam miejsce zrobić, bo muszę wejść na strych.
Aha, okej.
I dlatego.
Aha, dobra. To ja już kończę. Życzę Wam miłego dnia. Życzymy Wam miłego dnia.
Ja również.
Rafał już jest tak padnięty, że on już nie wie, co on robi. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Życzę Wam miłego weekendu. Pa, pa!